Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Jopkowski i zapraszam na opening worków świątecznych. Udało mi się już wszystkie wyłowić. Ciekaw jestem, jak w tym roku mi pójdzie. W tamtym roku udało mi się wyciągnąć kołowrotek Imperial. Większość osób o tym wie. Zobaczymy, jak w tym roku pójdzie. Żeby nie przedłużać, chciałbym jeszcze tylko złożyć krótkie życzenia noworoczne, bo już praktycznie jest po świętach dzisiaj, ostatni dzień świąt. Wypuszczam ten odcinek. Na nowy rok chcę wam życzyć przede wszystkim zdrówka, żebyście byli zdrowi, bo to jest najważniejsze, a wszystko resztę wam się spełni na pewno. Także naprawdę powodzonka wam życzę w przyszłym roku. A teraz, żeby już nie przedłużając, przejdziemy do openingu woreczków. I tak, polecimy sobie z pierwszym woreczkiem. Tutaj jest 7 dni premium, ale to jest z zawodów, w których w ostatnim czasie brałem udział. Także lecimy sobie z pierwszym workiem, ale te dwa worki zostawimy sobie na sam koniec. To są worki premium. Także polecimy sobie z pierwszym workiem, zobaczymy, co nam da. Standardowo będę nimi trząsł, tak jak zawsze, jak rok temu. Zobaczymy, potrząsiemy woreczkiem i co nam da. O, zaczyna się ciekawie. Happy Hook, okej. Lecimy następny worek niebieski. I... O, rasóweczka, dobra. Będziemy na tamten haczyk łapać rasówki. Zaczyna się ciekawie. Następny prezencik. O Boże, znowu Happy. O nie, teraz Silk Series, okej. No, też się przyda. Też się przyda. Często się zrywa haczyki na TL-kach. Otwieramy następny woreczek. Happy Hook, kolejny. Okej, a to jest tylko jedna sztuka, jedna, okej, piętnasteczka, okej. Dobra, otworzymy sobie teraz zielony prezencik. Może coś lepszego się trafi. O, sześciopak Monkey Cola. Okej, dobra, będzie co pić. Weźmiemy sobie kolejny ten zielony prezent. O, serek. Pudełko serków topionych, Sputnik. Dobra, dzięki Mikołaju. Zatrzęsiemy. Cyk, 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 powracamy. Znowu Coca-Cola. Dobra. Teraz polecimy czerwone. Woreczki. A, piwko. Piweczko, piweczko. Mam jeszcze takie nierozpakowane z tamtego roku. Jedną tą zgrzeweczkę taką małą. I jeszcze batoniki mam z tamtego roku też nieruszone.
O proszę, co to jest? O, jak fajnie, kuleczki. Zestaw kulek proteinowych. Przyda się na pewno, przyda się. Secik. Mamy tutaj pepper, sweet corn. Tutaj nie mogę doczytać. Tutaj mamy pineapple. Okej, tutti frutti. Jasne, przyda się, dzięki. Dobra, to polecimy jeszcze z tym czerwonym teraz. Tu chyba z tego może premium wypaść, ale nie jestem pewny. Nie pamiętam. O, flaszeczka, dwie porcje wódki tunku. Spoko, przyda się. Lecimy teraz z tym, zobaczymy, co tutaj. Miód pitny, o nie miałem jeszcze, nie miałem. Spoko, fajnie, też się przyda miodzik. Otwieramy kolejny woreczek. I Devil Bright. Wytrzymałość 15,5, 15,6, 100 metrów. Przyda się, wykorzystam oczywiście, spoko. Jeszcze ten niebieski, chyba to jest ten wcześniej ten zwykły taki woreczek. Znowu haczyk. Same haczyki. Dobra. Kolejny prezencik. Tutaj może premką rzuci. Nie. Tutaj voucher do sklepiku. Też się przyda, bo czasami są drogie na dechy dawanie rybki, także spoko. Jest voucherek już tutaj. I ten tutaj, czy nie premkę? A, dało 3 dni. Okej, super, fajnie. Zadowolony jestem z tych woreczków, które wcześniej dostałem. No te haczyki trochę nie weszło, ale w sumie lepszy haczyk niż ciasta, bo nie korzystam tam zbytnio, ich też mam też dużo. Dobrze, to dajemy pierwszy worek. To lecimy z tym workiem, bo z tego worka w tamtym roku poleciał mi Imperial. Z tego worka poleciał mi Imperial w tamtym roku. Taki oto kołowroteczek w tamtym roku. To jest właśnie ten kołowroteczek. Fajny, korzystam z niego. To otwieramy najpierw ten prezencik. Co nam ten prezent rzuci? Jestem mega, mega ciekaw. O, Starslok, szampan, szampan, w sam raz na Sylwestra szampanik. Dobrze, spoko. No i teraz tutaj ostatni woreczek. Co nam tutaj rzuci? Będzie fajna pamiątka, czy nie będzie fajnej pamiątki? Jestem ciekaw. Aj, Ruby Diamond. Okej, ale też dobrze, mega jestem zadowolony. No nie udało się w tym roku żadnej węgi ani Imperiala odhaczyć. No myślę, że jak już jeden dostałem, to już więcej nie wejdzie mi. Jest mała chyba nikła szansa na to.
Okej, ale i tak jestem mega spoko zadowolony. 3 dni premki, voucherek, alkohole, jakieś tam kulki. Także fajnie, coś tam do picia też mi się udało wylosować, więc mega, mega spoko. Zadowolony jestem. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę, mówił Jopkowski. Do zobaczenia w następnym filmiku lub na live'ach. Zobaczymy, co przyszły rok przyniesie. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko. Cześć, yo!